Radio Wolna to herezja. Radio, które nie nadaje. Jedyne takie radio.
Sponsorem programu jest zielonogórski Bachus.
Dzień dobry, Michał Malinowski, serwis sportowy Telewizji Nie Wiem. Wiadomość dnia. Na Orliku w Ochli trwają przygotowania do regionalnych mistrzostw w pchnięciu kulą mężczyzn o kuli. Nasz region będzie reprezentowała drużyna Piekarnia Złamana Rzepka Old Star Full Team Zielona Góra Limited. Nastroje w drużynie są dobre i jak mówi trener, tak, nastroje są dobre. Zgodnie z mottem zespołu Kule są cool, zaczęto chłodne poszukiwania sponsora strategicznego. Oby po raz kolejny nie okazało się, że pieniądze są kulą u nogi dla sportu. Przejdźmy do pierwszej informacji filmowej. Mieszkańcom Zielonej Góry znany jest mikroklimat Górki Tatrzańskiej, który umożliwia utrzymanie się śniegu przez dziewięć miesięcy. Obecnie znalazł się sposób, by wykorzystać to zjawisko.
Czy mieszkańcy Winnego Grodu będą mieli okazję oglądać na żywo zmagania światowej czołówki skoczków narciarskich? Czy Zieloną Górę odwiedzą takie gwiazdy jak Gregor Schlierenzauer czy Simon Ammann? Być może odpowiedzi możemy się spodziewać już w przyszłym sezonie.
Pokoje dla skoczków, pokoje dla skoczków byśmy gdzieś tam zrobili i oni po prostu by tam, jakichś masażystów by tu też byli i jeszcze jakiś na przykład, no tu linia by się przesunęło lekko tą linię, bo ona tu przeszkadza. No jest taka możliwość, że, że, że wiatr mógłby, no zdmuchnąć.
Pan Ambroży Świst jest wielkim fanem skoków narciarskich.
I, i czujniki wiatru byśmy zamontowali na tych drzewach, na tych, na tym, na tym i, i na tym i na skoczni.
Od kilku lat nie opuszcza żadnych ważniejszych zawodów. Podczas swoich podróży zdążył zaprzyjaźnić się tak ze sportowcami, jak i organizatorami Pucharu Świata.
Tam wtedy na takiej mapce, na takim ekranie, tu byśmy taki telebim wielki postawili. Taki ogromny telebim i on by pokazywał po prostu, jak ten skoczek tam, e, prawda, e, wieje mu.
To Telebim pokazywał też tym skoczkom, jak skaczą, widzieli siebie naprzeciwko, nie? Jakby to był na wprost.
Tak, tak.
Jeżdżąc na te zawody zawsze gdzieś tam starałem się pójść po ten autograf, porozmawiać z tymi skoczkami i Ammann, Schlierenzauer, Koch, to są moi po prostu, no, no koledzy może trochę za dużo, ale też nie są to ludzie, których no, znam ich praktycznie trochę jestem zżyty, jak przeżywam tego, oni skaczą. Ja ich lubię, oni mnie poznają też z widzenia, widzą, że o, to, to ten, nasz stały fan, kibic i, i chciałbym, żeby, żeby to też tu miało miejsce, żebyśmy mogli się tutaj spotkać, pójść na kawę, na herbatę, zawsze jest taka możliwość, oni są otwarci na to. I ja myślę, że bardzo fajnie by to na Zieloną Górę jako miasto wypromowało.
Że super inicjatywa.
Z racji położenia geograficznego wybudowanie w Zielonej Górze skoczni odpowiadającej normom M K O L u faktycznie nie jest możliwe. Pan Ambroży jednak, nie poddając się trudnościom, wpadł na pomysł, by na Wzgórzach Piastowskich wybudować najmniejszą skocznię świata. Najprawdopodobniej punkt konstrukcyjny zielonogórskiej skoczni wyniesie K trzydzieści pięć.
I całe szczęście, Walter Hofer, jestem po rozmowach już. Rozmawialiśmy cztery, może pięć godzin, nie pamiętam, bardzo fajnie się rozmawiało. Walter Hofer jest jak najbardziej pozytywnie nastawiony. Zdziwiony, zaskoczony, myślał, że będzie szukał jednak problemów i tak dalej, jednak przedstawiłem mu cały projekt, całą skalę badań, jakie zostaną wykonane. Mówi, dobrze, skoro tak to chcecie zrobić, ja jestem za. Czekam na, na projekt, na wykonanie i jak najbardziej wam to zatwierdzę, przyjadę i, i będę też pomagał.
Skocznia o tak niskim punkcie konstrukcyjnym wymagać będzie szczególnie precyzyjnych pomiarów, a o zwycięstwie zadecydują wtedy nie różnice w metrach wykonywanych skoków, ale centymetrach.
Widzi Państwo, Państwo, słyszymy w tle helikopter, już, już geodeci robią badania terenu, oni skanują specjalną kamerą ten teren i, i patrzą, jaki punkt konstrukcyjny można nadać tej skoczni, ponieważ zastanawiałem się, czy to będzie K trzydzieści czy trzydzieści pięć, jeszcze to nie jest wiadome. I dlaczego taki pomysł? Skąd takie przedsięwzięcie się wzięło? No, ja jako fan skoków narciarskich od dziecka oglądam skoczków, od dziecka lubię patrzeć na śnieg, to jest bardzo relaksujące. Pomyślałem sobie, że te wszystkie doświadczenia pozytywne z tych skoków przeniesiemy tutaj do Zielonej Góry, tutaj zrobimy skocznię i mieszkańcy będą mogli wydobyć się z tych emocji pozytywnych, do tego kibicowaniu, tego potrzebują, tych właśnie kibicowskich emocji pięknych, wspaniałych i, i dlatego staramy się i walczymy o to, żeby udało nam się tutaj zaprojektować, wykonać skocznię o konstrukcyjnym punkcie trzydzieści albo trzydzieści pięć metrów.
Pan Ambroży Świst znalazł już inwestora do budowy skoczni na Wzgórzach Piastowskich. Na razie jednak jego imię aż do rozpoczęcia budowy utrzymuje w tajemnicy.
Tu i dziękuję, patrzę na noty, o, jest dobrze.
Według planów budowa tak małej skoczni zajmie również niewiele czasu.
Nie wiem, jakieś tam jakieś pamiątki, czy takie ze skoczkami, jakieś statuetki, prawda? I, i co tu jeszcze? I by były tutaj po boku, byłyby tu na przykład, tu pogotowie by stało, bo zawsze jest potrzebne. I tam po prostu
Być może niektórzy z, z, kibice zastanawiają się, dlaczego tak niski punkt konstrukcyjny, który jest niespotykany podczas zawodów skoków narciarskich. No niestety Zielona Góra nie jest jakby takim miastem super górzystym, nie jest to Karpacz, nie jest to Zakopane, ale też są góry i, i to, co możemy zrobić, to K trzydzieści, to możemy dać mieszkańcom. Myślę, że mieszkańcy docenią to, bo wszystko, co możemy zrobić, to w tym, co robimy, żeby to było jak najdalej i być może uda się zrobić K trzydzieści pięć, co, co także podniosłoby jakby długość lotu i tym samym więcej radości ze skoków.
Kto wie, może dzięki niewielkiemu rozmiarowi punktu K skokami w Polsce zainteresują się również panie.
Mo- możliwe, że będzie to rejon, w którym jakby za, zapalimy do tego sportu kobiety, które też pewnie są takie, które by chciały poskakać. Być może ta skocznia, ta odległość nie będzie taka przerażająca i kobiety też zaryzykują, zaczną skakać i Może docelowo pojawią się na, na skoczniach mamucich kiedyś.
A wtedy drży i japońska drużyna mieszana.
Dokładnie, skocznia będzie najsłynniejsza ze względu na to, że jest najmniejszą skocznią na świecie. I no na pewno tutaj ze względu na to, że jest najbardziej na zachód, no to będzie taka rywalizacja Polska-Niemcy, prawda? To prawie granica jest, więc to będzie taka czołowa, kluczowa rywalizacja. No i jak najbardziej, jakby rywalizujmy ze sobą w geście sportowym, jest to fajne.
Ja proponuję normalnie igielit, skocznie, niech młodzież się rozwija, niech skaczą normalnie najpierw na pysk, a później niech się uczą normalnie, nie? I pan zobaczy psa, i pan, pan, pan naga sobie tego psa. On po prostu już idzie do góry, nie? Chce skakać. A pan też by chciał poskakać.
Tak, tak.
Ja niestety nie mogę, bo mam już stare kości, ale ja bym dwa razy skoczył, proszę pana. Pierwszy i ostatni, chętnie bym skoczył. Na otwarcie skoczni.
Jak się okazuje, również inne miasta pracują nad nowymi obiektami sportowymi. Gniezno buduje najbardziej uśrednioną skocznię na świecie, a Inowrocław pierwszą skocznię poziomu. A miało być tak pięknie. Milionowa dotacja dla zespołu, rok szkolenia i pressingu oraz darmowe wkładki do gazet. Niestety, w ostatniej chwili nasza reprezentacja nie została dopuszczona do Mistrzostw Świata.
Zakończyły się pierwsze Mistrzostwa Świata w żonglerce siatkowej. Niestety nasza reprezentacja została zdyskwalifikowana jeszcze przed rozpoczęciem zawodów.
No, sytuacja jest, panie redaktorze, no, fatalna. Uważam, że zawody w tej rangi w fazie przygotowawczej zostały po prostu w skandaliczny sposób przygotowane, czy nieprzygotowane. Mamy przecież wiele utalentowanych, ambitnych, pracowitych zawodniczek, w tym moja narzeczona Pamela Nowak, świetna w, w ataku. No i niestety dziewczyny nie mogły pokazać swoich umiejętności, a to dlatego kładę to na karb fatalnej organizacji, komórki informacyjnej organizacji mistrzostw.
To bardzo smutne, że panie nie mogły startować w zawodach tej rangi. Do walki o miejsce w kadrze pretendowało naprawdę wiele bardzo mocnych zawodniczek. Ja o miejsce w reprezentacji walczyłam bardzo długo. Teraz moja kariera sportowa wisi na włosku.
To, że zawody, w zawodach nie mogą brać udziału kobiety, trzeba było zapowiedzieć, a my żeśmy się przygotowywali cały rok. Moja Pamela jest w szoku.
Jak się okazuje, brak precyzji i elastyczności organizatorów mistrzostw dotknął również reprezentantów Japonii, Stanów Zjednoczonych, Dolnej Malezji, Słowacji i Księstwa Seherezji. Tym samym złoci medaliści, drużyna Włoch, pozbyła się najgroźniejszych rywali już w fazie przygotowawczej zawodów.
Kontrowersyjny był również finał mistrzostw, w którym Włosi zmierzyli się z drugą reprezentacją Włoch. Do sytuacji tej doszło, kiedy okazało się, że żonglerka siatkowa na europejskim i światowym poziomie jest jedyną konkurencją, w której do rywalizacji dopuszcza się dowolną ilość reprezentacji jednego kraju. Dziś nasi kibice mogą jedynie zastanawiać się, dlaczego polskie władze sportowe, mając do dyspozycji tak wielu zdolnych zawodników, wystawiły na Mistrzostwa Świata tylko jedną drużynę i to tę niedopuszczoną do zawodów. Jak udało nam się podejrzeć, udziałem naszych sportowców w mistrzostwach silnie byli zainteresowani nawet członkowie popularnej grupy rockowej Hey.
Jestem zdruzgotany faktem, iż nasza reprezentacja nie awansowała na Mistrzostwa Świata.
Nieoficjalnym hymnem naszej kadry narodowej kibice zgodnie okrzyknęli utwór Muka zespołu Hey.
Matki, siostry i psa, ojca ze światów i lwa.
Dla porządku należy jeszcze dodać wyniki meczu finałowego pierwszych Mistrzostw Świata w żonglerce siatkowej. Drużyna Włoch pokonała drużynę Włoch w trzech setach siedem pięć, siedem pięć i siedem pięć.
Nasza dzielna drużyna już szykuje się na przyszłoroczne mistrzostwa. Do standardowego szkolenia dołączono elementy dla kobiet pozwalające wyzwolić w nich męską stronę poprzez obowiązkowe spożywanie sterydów. Życzymy powodzenia. W Zielonogórskim Ośrodku Ratunkowym już po raz czwarty organizowane są szkolenia dla sędziów sportowych przeciwdziałające połykaniu gwizdków. W ramach szkolenia przedstawione zostaną techniki gwizdu, łykania powietrza oraz podskoki z gwizdkiem w ustach na mokrej murawie. Szkolenie zakończy występ zespołu piosenki turystycznej Gwizdy Podhala. Zakończyły się eliminacje do okręgowych mistrzostw rzucania byle czym w byle co. Drużynowo pierwsze miejsce zajęła ekipa dojrzałych szansonistek z osiedla Piastowskiego. Wśród panów najlepszym wynikiem wykazał się Bożydar Dajmito, reprezentujący osiedlowy klub stojących pod sklepem. A wśród pań Nadjeżda Jadojadę z K S Pochyłki. Wróćmy do informacji filmowej. Sportowym hitem lata dwa tysiące dwunastego był organizowany po raz pierwszy Zielone Wzgórza Kapsel Cup. Niestety zabawę i sport przysłoniła afera związana z organizatorem i zdobywcą pucharu turnieju.
Wydawałoby się, że emocje po pierwszych zielonogórskich mistrzostwach gry w kapsle Zielone Wzgórza Kapsel Cup dwa tysiące dwanaście już dawno opadły. Jak się jednak okazuje, oficjalne wyniki wzbudziły wiele kontrowersji, głównie u samego organizatora mistrzostw. Jak pamiętamy, pierwszy w Zielonej Górze turniej Kapsel Cup przeznaczony był dla drużyn reprezentujących lokalne media. Dla jego celów został wybudowany specjalny tor na miejskiej plaży tuż pod Krzywym Kominem. Zainteresowanie zielonogórzan było ogromne. Sami zawodnicy dwuosobowych ekip do zawodów przygotowywali się przez kilka tygodni podczas indywidualnych treningów. Do ostatniej chwili walka na torze była zacięta i wyrównana. Po kilkudziesięciominutowym morderczym wyścigu spektakularnym strzałem w patelnię zwycięstwo przypieczętował Jacek Katos, reprezentujący drużynę Kulturalnych Puzli. Jednak po analizie materiałów wideo, jakie udostępniła organizatorom regionalna telewizja lubuska, inicjator pierwszego w historii Zielonej Góry turnieju gry w kapsle, Jacek Katos, zaczął wątpić w słuszność wyniku.
Przeanalizowałem wszystkie nagrania z Kapsel Cup dwa tysiące dwanaście i uważam, że puchar pana prezydenta został wręczony zbyt pochopnie.
Jako główny powód błędnego przyznania pucharu Jacek Katos wskazuje, że zwycięzca turnieju był nie tylko inicjatorem, głównym organizatorem mistrzostw, ale i autorem regulaminu, co całkowicie dyskwalifikuje go do wpisania się na listę zawodników punktujących.
Nie ma na całym świecie takich zawodów, żeby sędzia główny, organizator brał udział w zawodach i zbierał najwyższe laury. To jest skandal.
Niestety trudno jest obecnie wskazać właściwego zwycięzcę kapselkowego wyścigu, bowiem tablica z wynikami zaginęła w tajemniczych okolicznościach tuż po zakończeniu turnieju. Organizatorzy, nie zrażając się jednak skandalicznym zakończeniem pierwszego turnieju, już przygotowują się do drugiej jego edycji. Kto tym razem odbierze puchar prezydenta Zielone Wzgórza Kapsel Cup i czy turniej przebiegnie bez podobnych wpadek, dowiemy się prawdopodobnie już za kilka tygodni. Czy do zawodów zostanie dopuszczony Jacek Katos? O to zapytaliśmy prezesa Polskiego Związku Kapslowego.
Znaczy kwestia jest taka, że skandal wybuchł niemalże po roku, więc myślę, że to jest, to jest sprawa mediów chyba. Tak mi się wydaje. Bo y, kiedy doszło do takiej sytuacji, że Jacek Katos, główny organizator y, i biorący udział w, w tym turnieju, wygrał, no nikt nie miał nic przeciwko. Wszyscy się cieszyli i było super, plaża działała rewelacyjnie i było ekstra, no więc nie rozumiem, nie, nie rozumiem problemu. Jacek Katos ma swoje zdanie, tak, na ten temat. No super, wygrał ekstra, zorganizował ekstra, wszystko zrobił praktycznie sam, no ekstra. Ale my chcemy dalej, jako główny sponsor, tak, i główny organizator, aby Kapsel Cup co roku bezwzględnie się odbywał.
Pozostaje nam tylko czekać.
Zielona Góra tańcem stoi i to dosłownie. Lokalne grupy taneczne zdobywają puchary, pasy i lakierki na prestiżowych konkursach światowych. Teraz zostali laureatami mistrzostw w nowatorskiej dyscyplinie tanecznej.
Mogę się pochwalić tym, że kolejny sukces u nas w studiu tańca. Tym razem, i to niespodzianka, ponieważ pierwszy raz startowaliśmy w tym turnieju, Mistrzostwa Europy w rock'n'rollu statycznym. I proszę bardzo, to jest Grand Prix. Grand Prix, które zdobyła para, która w tej chwili e, trenuje. To jest Ania i Krystian. Przygotowujemy się do e, kolejnego turnieju, to są Mistrzostwa Świata, więc e, w tym momencie no, żarty, żarty się kończą. Fizjoterapeuta, psycholog, e, drugi trener, to jest normalne. To, to my tak pracujemy nawet na poziomie dzieci. To co tu mówić o mistrzach Europy, prawda? Oni trenują naprawdę bardzo e, wytrwale. E, Dochodzimy już do czternastu godzin dziennie, od szóstej rano e, dzisiaj trenujemy, kończymy dzisiaj o dwudziestej trening, także już niedługo trafiliście na, na sam koniec, oni są w tej chwili już bardzo zmęczeni, ale jak widać mamy twardzieli w Zielonej Górze. Mam nadzieję, że tak jak na Mistrzostwach Europy, tak i na Mistrzostwach Świata będziemy bezkonkurencyjni, bo jak wiadomo Zielona Góra tańcem stoi, każdy, każdy, każdy to przecież, przecież wie. Do tej pory zajmowaliśmy się hip-hopem, teraz robimy coś zupełnie nowego. Zresztą jest to naprawdę szaleństwo. Na, na, na świecie jest to zupełnie nowy trend, coś czego nie było jeszcze nigdy wcześniej. Świetny pomysł, sam pomysł narodził się jak zwykle, dobre pomysły w Wielkiej Brytanii, stamtąd to do nas przyszło, a my już jesteśmy najlepsi w Europie. Mam nadzieję, że na świecie będzie tak samo. Tak jak powiedziałem, jest to rewolucja, tak? No, do tej pory po pierwsze w Polsce mało znana dyscyplina, a po drugie, no dla nas to pierwszy, pierwszy udział. Dla nas jest to jeden z najważniejszych trofeów, jakie zdobyliśmy do tej pory, a mamy ich mnóstwo, co tutaj na załączonym obrazku widać. Także jesteśmy z tego bardzo dumni. No i liczymy co? No liczymy też na wsparcie Zielonogórzan, że jednak zaangażują się też w pomoc dla tej pary, bo będziemy po prostu gromadzili jakieś tam środki, żebyśmy mogli na Mistrzostwa Świata do Bostonu wyjechać. No to już za, za około miesiąca ten turniej się będzie odbywał, no i będziemy się zwracać do mediów i, no i w ogóle tutaj do Zielonej Góry, do Urzędu Miasta, no do kogo się da. Szukamy teraz środków na ten wyjazd.
Przed chwilą nagrałeś tą przebitkę, bo... Dobra, kończycie trening. Oj, sorry. Teraz, kończycie trening.
Z ostatniej chwili. Tuż przed rozpoczęciem meczu ligowego piłki nożnej kobiet na stadionie w Kaczenicach zawaliła się trybuna główna, która mieści czterystu kibiców. Nikt nie odniósł obrażeń, ponieważ mecz odwołano dzień wcześniej z przyczyn niejasnych dla kibiców i zależnych od organizatorów.
Kończąc dzisiejszy program, chciałem się z Państwem pożegnać, mając na uwadze dobro mojej rodziny, jak i chęć zapewnienia im godziwego życia. Jest to moje ostatnie wystąpienie w telewizji Nie Wiem. Następny program poprowadzi mój były kolega redakcyjny Ignacy Schwarzenbauermann. Ja życzę Państwu słonecznych i aktywnych dni spędzonych z rodziną, a nie przed odbiornikami telewizyjnymi. Dziękuję bardzo.
Brak możliwości wykazania ich umiejętności składam na karb fatalnie działającej komórki informacyjnej organizacji mistrzostw. Mamy za sobą rok, brak możliwości wykazania ich umiejętności i składamy. Mamy, mamy, jak to jest? Mamy bardzo wiele zdolnych zawodniczek. Ich umiejętności składam na karb fatalnej, fatalnie działającej komórki informacyjnej organizacji Mistrzostw Świata. O kurwa, to na dwa razy. No tak. No, o ten, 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 tak, ten tekst i ten tekst.
Uważam, że organizacja zawodów, no. Ale o tym nie widzę, to w ogóle o tym nie miałem pojęcia.
No tam ci mówi trener.
No to trzeba było...
Mamy, mamy za sobą rok intensywnych przygotowań.
Katos. A, a to, że my, poczekaj, bo my żeśmy coś tutaj mówili, że to jest bez sensu, bo to jest...
Powtórzenie, tak?
No tak. Przecież...
Dobra, mówmy najpierw to drugie.
Mamy zasłonięte, że niestety nie, nie będę to pożądał.
Mów od siebie, ja to potnę.
A, E, I, O, U, Y, O, E, E.
Trzy, trzy, cy, trzy, pi grały na cytrze, learze, druga giże, a trzecia łzytrze. Dobra. Dobra. Jeszcze raz, jak gramy?
No, już mogę.
Okej.
Jeszcze poziom robię, bo jest... Przynajmniej na tym ekraniku widać, jakby...
Okay.
Po jakiemu to jest jeden? Nie musisz pokazywać
Nie muszę za każdym razem?
Nie, nie, bo to...
Dobra.
Woda. Ała!
Proszę bardzo. Jedziemy. trzy B. Jedziemy. Pokaż, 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 bo ja nie wiem, jak tam jest sytuacja. Nie patrzę, no nie, nie.
Przecież była jakaś trójka.
Nie za wysoko kartki, nie? Czwórka.
A jak ogólnie? W dobrą stronę?
Dobrze, dobrze, wszystko jest dobrze.
Może tak nie, nie walić kilka razy.
To będzie ci potrzebna potem do zbierania, więc ją połóż gdzieś tam dalej, po prostu, żeby ci nie przeszkadzała, a sobie później zbierzesz. Proszę bardzo. Gramy. Większa, y, większa pauza, jak spo, spoglądasz kartkę po prostu i, i jedziesz, nie?
Dobra. Mhm.
Golnica.
Co ty robisz? Cztery newsy na raz czytasz? Jedynka to jest pierwszy news, tak.
Aha, to newsy są. Dobra. Pozostaje nam tylko czekać. Ja nie, nie, nie wiedziałem, co to oznacza. No.